Witam Państwa bardzo serdecznie. Przed nami trzydziesty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Już trzydziestego stycznia zagramy tutaj przed Dzierzgońskim Ośrodkiem Kultury. Przed Dzierzgońskim Ośrodkiem Kultury, żeby było trochę bezpieczniej. Żyjemy w trudnych czasach covidowych, więc myślę, świeże powietrze będzie dla nas bardziej przyjaznym środowiskiem na to, żeby zagrać właśnie ten finał. Zagramy nie tylko w Dzierzgoniu, żeby było jasne, bo tego dnia orkiestra w ramach dzierzgońskiego sztabu zagra w Nowinach, gdzie mam nadzieję padnie kolejny legendarny rekord. Trzymam kciuki za Zbyszka Zimę i jego fantastyczną ekipę. Finał będzie również rozgrywany w szkole podstawowej w Bągarcie, gdzie czeka kilka ciekawych atrakcji, między innymi nauka e, udzielania pierwszej pomocy, będzie teatrzyk Kami, Kamishibai, będą występy kolędowe. Polecam serdecznie, żeby również tam się znaleźć, szczegóły znajdziecie na plakacie. No i oczywiście w szkole podstawowej w Bruku, gdzie tam wolontariusze, młodzież będą zbierali pieniądze. Będą również sprzedawane pyszne ciasta i zachęcam tutaj do tego, żeby kupić. A co w Dzierzgoniu? Co w Dzierzgoniu? Ruszamy o godzinie jedenastej, gdzie na sportowo na żwirowni sekcja lekkoatletyczna D K S Powiśle wykona, przeprowadzi taki orkiestrowy trening lekkoatletyczny. Nasi wolontariusze od godzin porannych będą przemierzać ulicę Dzierzgonia, <clears throat> aby stworzyć Wam, drodzy Państwo, możliwość wrzucenia swojej cegiełki na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. O godzinie dwunastej, tak mniej więcej za moimi plecami, ale raczej za moim barkiem, będzie okienkowa loteria WOŚP. Jak co roku będziecie mogli nabyć taki los, coś na pewno ciekawego wygrać. Oczywiście sto procent wpływów z tej loterii trafi na rzecz orkiestry. No i koncerty. <clears throat> Ruszamy o godzinie czternastej trzydzieści z naszą sceną orkiestrową i tam już wtedy zaprezentuje się formacja R M S, następnie dzieci z sekcji wokalnej Dzierzgońskiego Ośrodka Kultury, dzieci z Tęczowego Przedszkola w Dzierzgoniu, dzieci i młodzież ze szkoły podstawowej w Dzierzgoniu. Od godziny szesnastej trzydzieści, słuchajcie, szesnasta trzydzieści do siedemnastej pięćdziesiąt e, aukcja gadżetów Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. I słuchajcie, za mną ten przedmiot, który stoi, to wielkie serce, to nie jest dekoracja, to mam nadzieję będzie mega hitem tegorocznej e, aukcji. Wielki kosz na nakrętki ufundowany przez firmę Damrop, zresztą taki sam e, dziś, dzisiaj mamy, dzisiaj mamy środę, tak, i dziś taki drugi, taki drugi kosz, takie drugie serce trafia do sztabu, e, do naszego punktu w Nowinach, gdzie też mam nadzieję będzie zlicytowane. Serdecznie dziękujemy firmie Damrop. <clears throat> Jak się, po zakończonej aukcji, aukcja o godzinie osiemnastej ruszy w Nowinach, żeby było jasne. I tam też serdecznie zachęcam do tego, aby być i wrzucić swoją cegiełkę, no i nabyć jakiś fajny przedmiot. A my lecimy w Dzierzgoniu dalej z koncertami. Po zakończonej aukcji zaprezentuje się nasza e, mała, ale jakże utalentowana gwiazda Ola Gwazdacz. E, następnie zagra grupa legendarna z punktu widzenia Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, grupa Innowacje. To grupa, która jako pierwsza zagrała na scenie lat temu, naprawdę już kilkanaście, kiedy rozpoczynaliśmy finał w Dzierzgoniu. I o godzinie dwudziestej światełko do nieba w postaci pokazów, lakier, lak, nie lakierów, proszę Państwa, nie, nie, być może ktoś przyjdzie <laughs> z głową wylakierowaną, z pokazem laserowym. Słuchajcie, tutaj przed Ośrodkiem Kultury będą śmigały lasery i na taki pokaz Was już dziś serdecznie zapraszam. Z góry dziękuję wszystkim sponsorom, których w tej chwili nie sposób wymienić wszystkich. Mówiłem już o firmie Damrop, ale kolejnym głównym sponsorem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy jest e, jak co roku Bank Spółdzielczy w Dzierzgoniu. O wszystkich sponsorach niebawem będziemy mówić w kolejnych odsłonach, a wiem, że jest ich sporo, te informacje od naszych wolontariuszy spływają, bo wiem, że oni są u Was i proszą Was o różne rzeczy, a Wy im nie odmawiacie i za to Wam serdecznie dziękuję. Dlatego serdecznie raz jeszcze zapraszam na trzydziesty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy tutaj do Dzierzgonia. Będzie się z pewnością działo. Serdecznie, serdecznie zachęcam do udziału. Grajcie z nami!